SpokoStory.
Iron Man, ten pomysł z urlopem był w dechę.
Aha, tak.
Piękna pogoda, czyste powietrze i żadnego złoczyńcy.
Mhm.
I piękna plaża i... Poczekaj, Iron Man, chyba ktoś wzywa naszej pomocy.
To chyba twój brzuch, kapitanie.
Mój brzuch? Co to znaczy?
Że jesteś głodny, musisz coś zjeść.
Kurza stópka, Iron Man. Ty możesz mieć rację, wiesz? Tylko co my w tej sytuacji powinniśmy zrobić? Poczekaj. Chyba jednak ktoś idzie.
Na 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 na. Na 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 na.
To jakaś żółta gąbka.
Szybko, udawajmy, że wszystko jest normalnie.
Czy wszystko jest w porządku?
W najlepszym porządku, kolego.
Jestem SpongeBob Kanciastoporty. Bardzo miło mi was poznać.
No i elegancko. Ja jestem Captain America.
Super, no to będę szedł dalej.
Chwilunia, poczekaj, kolego.
<laughs>
Jest pewien temat. Jesteśmy tutaj na wakacjach, pełen relaks i te sprawy, ale potrzebowalibyśmy coś przekąsić.
Jasna sprawa. Pracowałem u pana Kraba. Robiłem tam kraboburgery.
Fantastycznie, idziemy.
Ale
Nie znam żadnego ale.
chodzi o to, że restauracja jest dość daleko. Przydałby nam się samochód.
Iron Man, słyszałeś kolegę? Przydałby nam się samochód.
To się powinno dać załatwić. Widziałem tu jeden niedaleko. No to jesteśmy.
To jest śmieciarka, Iron Man.
Tak, bardzo możliwe.
I co, byś chciał, żebyśmy wywieźli nią śmieci?
Do tego zasadniczo służy śmieciarka.
Proszę cię, SpongeBob, ja wiem, do czego służą śmieciarki.
To było jedyne, co znalazłem. Da się tym jechać, jeśli ktoś potrafi.
No dobrze, Iron Man, myślmy konstruktywnie. Mamy śmieciarkę, mamy pasażerów, czego nam brakuje?
Kierowcy.
Bingo.
Roli fajne mowsiaki, nigdy nie nudzą się.
To umie kierować czymś takim?
Mogę spróbować. Uczyłem się u pani Puf.
Nie wiem, kto to jest, ale mi w zupełności wystarcza. Wskakuj za kierownicę.
Hurra!
Teraz ty, Iron Man.
Chyba się nie zmieścimy.
Taka wielka kobyła, a my nie mamy gdzie siedzieć? Czy to żarty?
No, moglibyśmy, no wiesz.
Nie wiem, Iron, nie mam pojęcia, nie będziemy się teraz bawić w kalambury albo inne jaka to melodia.
Dobra.
Mów klarownie.
No dobra, chodź za mną. Moglibyśmy wskoczyć tutaj.
Jako śmieci? Wykluczone. Jakie mamy inne opcje?
Obawiam się, że nie mamy.
Ech. I do czego to doszło, Iron Man? No nic, w imię wyższego dobra.
Okej.
Hop.
Co to jest kraboburger?
To coś wspaniałego, czego jeszcze nie znamy, Iron Man. To piękna przyszłość, która czeka na końcu tej podróży. To lekarstwo na nasz głód, balsam na nasze dusze, historia, która jeszcze nie została opowiedziana.
Odkrywam cały świat. Jadę sobie w dal.
I już jesteśmy.
Rzeczywiście całkiem przyjemna spelunka.
To wy poszukajcie sobie stolika, a ja przygotuję kraboburgery.
No, no, dawaj Iron, chyba podejmą nas jak królów.
Mhm. Chodźmy, tam jest stolik.
Ciap, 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 ciap. Dzień dobry, co podać?
Dzięki wielkie, twój kolega ogarnia już sytuację. Będą kraboburgery.
Jaki kolega?
Ta żółta gąbka.
On nie jest moim kolegą. Ciap, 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 ciap. Już mam dla was kraboburgera. Proszę bardzo.
No i popatrz, Iron Man. Prawdziwe królewskie danie dla prawdziwych superbohaterów.
Tylko jak się za to zabrać?
Rób tak jak ja, popatrz.
Aha.
Tak i bierzemy i uważaj, ostrożnie, jeszcze raz.
Hop. Tak.
Op.
Jeszcze raz.
I jeszcze raz. I jeszcze raz spróbujemy, proszę bardzo.
I hop. Hop.
I hop. O, uważaj, uważaj, ostrożnie.
I przykręcasz.
Musisz tak, o, właśnie, może w to.
To w drugą. Nie. No jak?
I tak.
Jeszcze trochę.
I popatrz, i...
I no. Ajajaj.
No dobra, ale ten stolik możemy na miejsce dać. Chodź, tu przesuniemy troszkę tak.
Dobra. To ja wracam też tu. Poczekaj.
I teraz udajemy, że wszystko jest normalnie.
Ciap, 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 ciap. Mam nadzieję, że smakowało. Teraz trzeba zapłacić.
Kolego, nie żartuj, przecież tu SpongeBob wszystko nam po królewsku zorganizował.
Wszyscy muszą płacić. Musicie dać pieniądz.
Czy ja wiem, czy ja mam jakiś pieniądz? Iron, masz jakiś pieniądz? Nie, on nie ma pieniądza.
W takim razie idę po szefa. Ciap, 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 ciap.
A, to musi być pan Krab.
Pan Ogr, musicie zapłacić.
To jakaś koszmarna pomyłka, nasz przyjaciel SpongeBob wszystko już załatwił.
Wszyscy muszą płacić.
Mam wrażenie, że chyba będziemy musieli zapłacić.
W takim razie jest tylko jedna rzecz, którą możemy zrobić z honorem. Biegnij szybko, Iron Man, zasuwaj! Uwaga, kotek, hop.
Hop.
Oj, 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 pomału, pomału, jak dobrze cię widzieć, Spider-Man.
No siemaneczko, siemaneczko, w co się bawicie? W ganianego czy w berka?
Uciekamy przed wielkim ogrem, bo wisimy mu kasę. Masz pieniądz?
Mi się wydaje, że Iron Man ma zawsze pieniądze.
Akurat dzisiaj nie wziąłem.
No to w takim razie chyba nie wiem, czy mogę wam coś jeszcze doradzić.
Pardon, wypadłem z balansu.
Nie szkodzi. Ten wasz ork chyba już znalazł inne zajęcie, patrzcie.
O, jaki słodki kiciuś.
Orzesz w mordeczkę, uwielbiam, z jaką finezją rozwiązujemy takie problemy, panowie.
O, tu jesteście. Wszędzie was szukałem. Zwolnili mnie z restauracji, ale nie musicie już płacić. <laughs>
To świetna wiadomość, SpongeBob. Znakomita. Myślę, że możemy przybić piąteczkę. No dobrze, to w takim razie sprawa załatwiona. Czas na nas.
O, i znowu zostanę sam.
Wiesz co, SpongeBob? Tak sobie myślę. Może ty byś chciał do nas dołączyć?
O tak, tak, bardzo chętnie. Hurra, hurra. Będę teraz jednym z Avengers i będę zwalczał złoczyńców.
Może jeszcze poczekajmy z deklaracjami.
Ale będę miał swój strój i supermoce.
Najważniejsza to odwaga, SpongeBob. I tego cię najpierw nauczymy. Jeśli uważasz, że to story było spoko, zostaw łapeczkę w górę. A jak nie chcesz przegapić następnych odcinków, subskrybuj ten kanał. Do zobaczenia!